Cała Polska czyta dzieciom o zwierzętach. Ludwik Jerzy Kern, Niespodzianka. W mieszkaniu pewnej ciotki urodziły się cztery kotki. Śmiesznie mruczały, guzik widziały. Trzy czarne, a jeden biały. Uszka miał białe, białe pazury, a czarnych, zaznaczam, rodziców miał. Cóż robić? Kaprys, wybryk natury. Spojrzeli rodzice i miau. Gazety nawet o tym doniosły. A kotki? Kotki rosły. Minęło kilka ładnych tygodni i oto biały kotek raz do reszty rodziny się upodobnił. Po prostu w skrzynkę z węglem wlazł. Będzie heca, pomyślał, jak w kinie. Niespodziankę zrobiłem rodzinie. Będą się cieszyć do szaleństwa mama, tata i trójka rodzeństwa. Bo nie jestem już biały niezdarny, ale czarny, czarny, czarny. W tym czasie czarna część rodziny powzięła plany śmiałe. Biały miał dzisiaj imieniny, więc wszystkie zróbmy się białe. Ubielić się nic prostszego. Ucieszymy naszego białego. Plan kociska przeprowadziły. W worku z mąką się ubieliły. Wyszły białemu na spotkanie i nagle rozczarowanie. Biały odzyskał kolor rodzinny, a jednak znów, jak przedtem, był inny. Na nic się zdały zamysły śmiałe. Biały był czarny, a czarne białe. Z tego wynika zwrotka ostatnia, której nie znało kociaków plemię, że pewne rzeczy jednak uzgadniać trzeba ze sobą wzajemnie. Dziękuję bardzo.